Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Oto efekt dzisiejszej metamorfozy z kampanią Del Color. Naszą autorką metamorfozy jest pani Sylwia Janeta. Sylwio, opowiedz nam, e, jaką fryzurę dobrałaś naszej modelce? To już mamy efekt końcowy, prawda? Tak. Ale dlaczego taka, a nie inna na chłopczycę?
E, witam. E, taka akurat wyszła, ponieważ modelka ta e, lubi takie stroje, lubi tak się ubierać, ma po prostu taki styl bycia, więc fryzura do niej absolutnie pasuje, e, jak również kolor pod e, jej urodę. E, Jest to fryzura lekka, krótka, y, z możliwością zrobienia w pięć minut dosłownie.
A jak oceniłabyś wygląd naszej modelki e, przed metamorfozą? Jaką miała kondycję włosów?
No włosy były w nie najlepszym stanie, były farbowane ciemnymi farbami, były tam brązy, czarne, końcówki nawet, także na pewno jest efekt widoczny. E, Zdjęcie przed i zdjęcie po, zresztą sami ludzie ocenią.
Jakich kosmetyków użyłaś do tego, aby te włosy odżywić?
E, Znaczy się, farbujemy włosy e, farbami Compagnia del Colore. Jest to bardzo fajna linia e, farb. E,
Ko- już sama koloryzacja była procesem pielęgnacyjnym.
Tak, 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 sama koloryzacja, ponieważ te farby zawierają bardzo dużo środków roślinnych, są one bardzo naturalne, także włosy po nich na pewno nie są zniszczone, a środki do stylizacji również są bardzo fajne, ponieważ nawilżają trochę włosy.
Dobrze, teraz porozmawiamy z samą modelką. Jak masz na imię?
Paulina.
E, powiedz mi, moja droga, jakie miałaś zbrodnie fryzjerskie w przeszłości? Farbowałaś sobie włosy zapewne farbami detalicznymi, tak?
Tak, dokładnie. Farbowałam cały czas y, w domu włosy po prostu. No i tak jak już y, właśnie moja fryzjerka powiedziała, cały czas czarne, ciemne.
A jak będzie wyglądała twoja pielęgnacja teraz?
Teraz no na pewno już nie będę farbowała sama w domu. E, no i będę używała jakichś kosmetyków, prawda, do, do pielęgnacji.
Będziesz się trzymała tej fryzury?
Tak, myślę, że tak.
Ja myślę, że ona w pełni odzwierciedla twój, twój charakter. Jest taka rockowa, mocna, fajna.
Dokładnie, zgadza się.
Życzę ci wszystkiego najlepszego. Stylistce dziękujemy za udaną metamorfozę. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.